Witam w kolejnej instrukcji. Tym razem jest to instrukcja do modułu zasłon. Jest to moduł służący do automatyzacji zwijania oraz rozwijania zasłon. Potrzebne elementy to zasilacz Healing, będziemy się wpinać do sieci, zestaw przetwornicy ESP i adaptera. Naszym silnikiem będzie serwo MG996R, robot 360 praca ciągła. Jest to przerobione serwo do ciągłej pracy. Serwa generalnie pracują w zakresie ruchu 180, maksymalnie 360 stopni. Nasze jednak może się kręcić cały czas. Potrzebujemy także jednego rezystora oraz sznura przyłączeniowego z styczką, żeby przyłączyć się do sieci, żeby nasz zasilacz przyłączyć do sieci. Sznurek do systemu zasłony. Oczywiście też w jakiś sposób będziemy musieli wszystko przymontować. Robot jednak będzie się całkiem męczył, będzie mocno ciągnął ten sznurek, musi być to dobrze przymocowane. W moim przypadku była to mocna taśma dwustronna przyklejona do płaskiej nogi karnisza oraz obwiązanie sznurkiem wokół góry karnisza. Nic nie jest widoczne, wszystko zasłania zasłona, a robot trzyma się bardzo dobrze. Całą resztę mam polutowaną na płytce uniwersalnej. Potrzebno mi było tutaj 8 wtyków Goldpin, 5 przewodów połączeniowych żeńsko-żeńskich oraz 3 żeńsko-męskie, ponieważ nasze serwo przychodzi już z gotowymi kablami, które mają wyjścia żeńskie. Tutaj mamy nasz schemat połączeń. Oczywiście gorąco zachęcam, żeby jednak używać go za pomocą naszej instrukcji PDF, która będzie podlinkowana. Ten schemat jest akurat bardzo prosty. Oczywiście jak zwykle musimy pamiętać o ustawieniu dobrego napięcia na naszej przetwornicy. Montaż zasłon. Jak wygląda montaż zasłon? Wygląda to tak. Z tego momentu, gdzie chcemy od tej strony, po której chcemy zamontować nasze ESP, przeplatamy przez górę karnisza sznurek. Ciągniemy go aż do pierwszego oczka drugiej zasłony, obwiązujemy wokół niej, przeplatamy przez drugi koniec karnisza. Wtedy, zawracając, przechodzimy przez pierwsze oczko zasłony bliżej naszego ESP i ciągniemy sznurek dalej, aby spadł po tej właśnie stronie, gdzie jest ESP. Teraz, ciągnąc za jeden i drugi sznurek, testujemy, czy wszystko działa. Ciągnąc za jeden, powinny się rozwijać zasłony, a za drugi powinny one się zwijać. Jeśli wszystko działa poprawnie, sprawdzamy teraz długość tych sznurków. Przy maksymalnym zwinięciu i przy maksymalnym rozwinięciu rolet musimy się upewnić, że sznurek wystaje nam na taką samą odległość i uciąć je, by były one takiej samej długości. Wtedy możemy nawlec je na naszą szpulkę, możemy ją wykonać w dowolny sposób, najbardziej polecana jest drukarka 3D.
Na taką szpulkę nawijamy właśnie nasze sznurki i ich końcówki lepimy klejem na gorąco. Musimy przed przylepieniem ich zadbać o to, żeby cały system był dobrze napięty, tak? Czyli musimy sprawdzić, czy na pewno w dobrym miejscu przyklejamy sznurek, bo te parę centymetrów tutaj może robić znaczącą różnicę w estetyce całego rozwiązania. Wtedy już taki gotową naszą szpulkę przymocowujemy do naszego silnika, przykręcamy ją śrubką i możemy się cieszyć działającym modułem zasłon. Oczywiście musimy pamiętać jeszcze o tym, że nasze ESP za pierwszym razem zakręci silnikiem w prawą stronę. Czyli jeśli wszystko złożycie tak samo jak ja, będzie to oznaczało w pierwszej fazie rozwinięcie zasłon. Zaprogramujmy w takim razie nasz moduł. Kopiujemy jak zwykle plik raw, Ctrl A, Ctrl C. Przechodzimy do naszego Arduino. Po otwarciu programu wklejamy nasz kod, przejeżdżamy na samą górę. Jak zwykle wstawiamy nazwę naszej sieci 2,4 GHz. Wstawiamy nasze hasło do tej sieci, wstawiamy adres serwera, pamiętając o porcie 8001 i teraz nazwa, w moim przypadku po prostu zasłony. Jest to oczywiście nazwa, którą ustaliliście wcześniej w aplikacji lub też w serwisie naszym internetowym, naszej aplikacji webowej. Pinu GPIO radziłbym nie zmieniać. I teraz czas do otwarcia i zamknięcia rolet. Tutaj bym polecał obliczyć po prostu, ile sznurka musi się nawinąć na naszą szpulkę. Silnik kręci szpulką prawie jeden obrót na sekundę, więc można to przyjąć w obliczeniach. Będzie to bardzo łatwe. Poza tym też ESP zawsze jest łatwo odmontować od takiego układu, jeśli zrobicie tak jak polecamy, to na płytce uniwersalnej i można tą wartość cały czas zmieniać. Proponowałbym zacząć od mniejszych wartości i przechodzić do coraz większych, zobaczyć, jak w Waszym przypadku radzi sobie silnik. Więc w moim przypadku było to 15 sekund i po ustawieniu tych wartości możemy wgrać nasz kod i cieszyć się automatycznymi zasłonami.